A kim ty jesteś?
Maluszkiem.
A co byś ty chciał?
Być samochodem syrenką.
Określić siebie mogę w ten sposób, że jestem bezproblemowym marzycielem optymistą. A od życia bym chciał jakoś wyrwać się z miasta, żyć z przyrodą, ze zwierzętami.
Jestem kierowcą i chciałbym, żeby ludzie w Polsce lepiej pracowali.
Pracuję jako nauczyciel historii. Najważniejsze dla mnie jest to, żeby każdy mógł swobodnie decydować o własnym losie i żeby każdy miał swobodną możliwość wyboru.
Pracuję, ale chyba ważniejsze jest to, że mam dwoje dzieci. Najbardziej mi przeszkadzają w życiu łokcie i plecy. Chciałam, żeby więcej było serca i rozumu.
Kim jestem? Na to pytanie jest bardzo trudno odpowiedzieć, ponieważ każdy z nas musi spełniać tyle różnych oczekiwań, że nie może być stale tym samym. Natomiast bardzo dobrze wiem, czego bym chciał. Chciałbym żyć w świecie, który byłby rzeczywisty, a nie byłby fikcją i pozorami.
Tak. 100 lat mam.
A co by pani chciała?
Jak?
Co by pani chciała?
Ile bym chciała? Chciałabym dłużej żyć. Dłużej żyć.